Witamy w trzeciej części rozmowy z naszym specjalnym gościem, Michałem Kołodziejczakiem, który już jest gotowy do przejęcia władzy, a przynajmniej do tego, żeby wspólnie z rolnikami walczyć o inną politykę rolną, inną politykę handlową, ale pewnie też inną politykę społeczną, jak sądzę, bo Michał, nie wiem czy wiecie, odkrył w sobie lewicowca. Ja nie powiem socjalistę, bo to już on musiał się określić, ja jestem socjalistą i słucham go z przyjemnością. Natomiast my socjaliści spod znaku Polskiej Partii Socjalistycznej zawsze ceniliśmy sobie i walczyliśmy nie tylko o wyzwolenie społeczne, czyli nie tylko walczyliśmy z wyzyskiem, ale walczyliśmy o niepodległość. Dlatego, że ta niepodległość dawała możliwość również wyzwolenia świata pracy spod jarzma obcego kapitału chociażby. I tak jakoś się złożyło, że myśmy się teraz przez ostatnie dziesięciolecia dobrowolnie oddali w niewolę obcego kapitału i ci zasuwający w Mordorze w pocie czoła, może nawet za niezłe pensje, i ci, którzy muszą spłacać kredyty hipoteczne, nierzadko walutowe, i ci, którzy pracują za płacę minimalną w fabrykach czy w sklepach, i wreszcie chłopi, którzy nie są w stanie sprzedawać swoich produktów albo sprzedają je bez zysku, albo w jakiś inny sposób uniemożliwia im się przetrwanie ich gospodarstw. I teraz, jeżeli mówimy o niepodległości, to mówimy o samowystarczalności żywnościowej i o słynnym haśle kupuj polskie. Masz głos.
Piotrze, trochę przesadziłeś, bo to, czy dzisiaj jesteśmy już gotowi do przejęcia władzy, to na pewno w naszych tematach. Ja bym tu nie chciał nigdy <laughs> mówić dużo i tak jak dodałeś,
Psychicznie, na razie psychicznie, intelektualnie.
psychicznie jesteśmy. Tak. I
Czujesz, że więcej wiesz o rolnictwie od Morawieckiego i od ministra rolnictwa też wiesz więcej.
dużo więcej. No tak.
No to masz być ministrem rolnictwa, no.
I Piotrze, to jest bardzo...
To jest proste. Obsadzajmy ludźmi, którzy wiedzą, o co chodzi.
Bo dzisiaj mało ludzi sobie zdaje sprawę z tego, że problem rolnictwa nie jest na wsi.
Nie jest tego, że rolnik nie potrafi, nie wie, nie ma maszyny. On jest gdzieś indziej, on jest w mieście, on jest u pośrednika, on jest...
Potraficie siać, zbierać, podlewać, nawozić, wszystko potraficie.
Tak, tego nie trzeba uczyć. Potrafimy.
Tylko nie możecie sprzedać.
Tylko nie możemy, bo te całe łańcuchy dostaw są złe, prawo jest złe, tak jakby ono, nie tak jakby, ono po prostu promuje korporacje wielkie. I ty powiedziałeś coś bardzo istotnego, wymieniłeś Mordor, ludzi pracujących w pocie czoła, siedzących za komputerem, którzy też nie powinni tego robić, nie wiem, 12-14 godzin, a przecież wiadomo, że ludzie też tyle i pracują, czy 10. I przecież to jest analogiczne, jak rolnik czy pracownik na wsi, bo to nie tylko rolnicy, bo my, ja uważam, że reprezentujemy szeroką społeczność właśnie prowincji. Jeden i drugi jest związany kredytem, pracą, której jedna wspólna cecha to jest wyzysk. To jest to, że my mamy sobie poukładać, poszufladkować życie tak, żeby nie było miejsca na życie społeczne, na życie związkowe. Przecież to największe korporacje zabraniają dzisiaj w normalny sposób ludziom strajkować. To, co powiedziałeś, fabryka musiała stanąć, wyłączyć, a ludzie w Biedronce boją się zastrajkować, bo tam jest prawo tak chore o związkach stworzone, że spełnienie wszystkich tych warunków, żeby wyjść i pikietować przed sklep Biedronki czy przed siedzibę Biedronki, to pracownicy nie mogą tego zrobić. I to jest pewien absurd.
Okej, samowystarczalność żywnościowa, niepodległość polskiego rolnictwa i polskiej gospodarki i polskiego konsumenta. Jak chcecie o to walczyć i czy to jest realne?
Dzisiaj, gdybyśmy wprowadzili jeden z zapisów, o których mówimy, że 70% mięsa wieprzowego ma być na półkach sklepowych krajowe, to jesteśmy w stanie zrobić maksymalnie 40%. I tu jest odpowiedź, dzisiaj nie jesteśmy samowystarczalni żywnościowo. Dzisiaj, gdyby nam pozamykali granice, umrzemy.
Ale dlaczego my tak mało świń hodujemy? Chociaż wszyscy w Polsce lubią wieprzowinę.
Jeżeli są dwie przyczyny. Przepisy, które zamykają małe gospodarstwa. Przychodzi weterynarz i mówi, masz 3 świnie, 4, aha, proszę wydać 200 tysięcy na spełnienie zasad bioasekuracji, albo inaczej zabijemy twoje świnie, uśpimy je i może dostaniesz rekompensatę.
Ale jak to? Na 4 świnie 200 tysięcy?
To są ceny. Ogrodzić całe gospodarstwo trzeba. Dzisiaj gospodarstwo to musi wyglądać bardziej jak szpital. Musi być sterylne, żeby tam przypadkiem nic się nie stało. Żadna mysz nie weszła, ptak nie wleciał, mucha nie wleciała. Muszą być siatki w oknach nawet odpowiedniej wielkości. I spełnienie tych wszystkich przepisów jest po prostu niemożliwe dla takich małych, tradycyjnych gospodarstw, często ekologicznych, bez certyfikatu, ale one same z siebie są ekologiczne.
I przepisy nas ograniczają. Z drugiej strony,
A nie sądzisz, że jakby to zlikwidować, to będzie zaraza wszędzie?
ale można to wszystko wprowadzić w normalny sposób. Spójrz, ile mówiło się w ostatnich dniach, że jest przeznaczonych na walkę z ASF-em 200 milionów. A jadąc tutaj do waszego studia, dzwoni do mnie rolnik i mówią: Michał, no tak, oni przyznali pieniądze, ale chcą faktury za tą wspomnianą bioasekurację tylko za 2021 rok, a my robiliśmy w 19, w 18 i w 20 i płacili tylko do 18 i 19 i 20 rok jest całkowicie wyjęty w tej chwili z wypłaty rekompensat za bioasekurację. Czyli rolnicy za swoje muszą spełniać fanaberie, które mają jeden cel: promować korporacje, wielkie podmioty.
A gdzie jest więcej tych zakażeń i tej zarazy? W tych wielkich hodowlach korporacyjnych czy w tych małych?
Są i w małych, i w dużych. Nie ma zasady.
No bo też moi przyjaciele ekolodzy twierdzą, że ta przemysłowa produkcja mięsa zamiast hodowli takiej bardziej tradycyjnej, że ona osłabia odporność tych zwierząt i że ona częściej zapadają na te choroby, że ASF jest trochę wynikiem takiego sposobu produkcji wielkoprzemysłowej.
ASF jest po pierwsze wynikiem, brakiem dogadania się społeczeństwa. Głównym wektorem przenoszenia ASF-u są dziki, te żyjące i te, które padają. Dzik w wielkich męczarniach umiera. I dzisiaj w naszym interesie wspólnym byłoby ograniczyć na dany czas populację dzików,
No ale to ciągle strzelają te dziki.
ale ich jest tak dużo, że ciągle roznoszą wirusa. I jak ten dzik padnie na ASF, on powinien być, ja nie mówię zastrzelony, można go uśpić, wywieźć do zoo, zamknąć. Ja nie jestem zwolennikiem zabijania, a można wprowadzić dla nich tabletki antykoncepcyjne, niech się nie rozmnażają przez dany okres. Niech po prostu ich będzie trochę mniej. Jeżeli ten dzik padnie, później i dzikie ptactwo, i inne zwierzęta roznoszą tą chorobę. I mamy później duży problem, za który zapłacą ludzie w mieście, bo nie będzie wieprzowiny w Polsce, albo będzie tylko ta korporacyjna. Bo jak dzisiaj rolnik ma zarabiać na świniach, kiedy przychodzi korporacja, mówi mu: pracuj dla nas, dostaniesz 15 zł czy 20 zł za wyhodowanie jednej świni. To jest niemożliwe i później muszą być wielkie hodowle.
Czekaj. Znaczy, generalnie jaka część rolników dzisiaj hoduje własne krowy i własne świnie, a nie te, które są przekazane przez korporacje? Bo to jest ciekawe, bo na utuczenie się przekazuje i to co, i to jest duża część hodowli w tej chwili?
Byłem na Komisji Rolnictwa, gdzie był minister, wiceminister, gdzie był przewodniczący Komisji Rolnictwa i padło takie pytanie. Co powiedzieli nasi, którzy rządzą rolnictwem w Polsce od strony politycznej?
Mhm. Mhm.
Nie ma, nie jest to sprawdzone.
Gdzie mówi się już jasno, że to może być ponad połowa świń właśnie w takich tuczach. I albo uzależniona też od przywozu małych prosiaków i warchlaków z Danii, bo sami nie jesteśmy w stanie ich w odpowiedniej ilości wyhodować, wyprodukować, rozmnożyć, bo wiele gospodarstw zarodowych zostało przez ASF wybitych i to jest największy problem dla nas, ale nie chciałbym utknąć w tym temacie.
No dobra, ale generalnie wiem, że wy się burzycie, kiedy jest gdzieś ognisko ASF-u i w jakimś promieniu trzeba wytłuc wszystkie świnie. A czy to nie jest jedyny sposób, żeby jednak zatrzymać rozwój zarazy?
Ale proszę spojrzeć, czyli co, zabijamy wszystkie świnie, a dziki zostają. To jest brak pewnej tutaj takiej współmierności tego wszystkiego i nie jest, my na Lubelszczyźnie, ale oczywiście nie ma to,
No dobra, ale jakbyśmy nie wybili tych świń w mniejszych gospodarstwach, to czy nie byłoby to lekkomyślne?
nie. To po co te wszystkie zasady bioasekuracji, żeby wirus nie wszedł do gospodarstwa? Czyli gospodarstwa w koło zainwestują, całe państwo i ty ze swoich podatków też dopłacisz rolnikowi do spełnienia zasad bioasekuracji, a później mu powiemy, no tak, spełniasz zasady, wszystko masz dobrze i tak ci musimy zutylizować świnie.
To jak chcecie to zmodyfikować, tą walkę z ASF-em? W takim razie co postulujecie?
Dziś trzeba zrobić wszystko, żeby przepisy nam nie przeszkadzały, tylko pomagały.
Ale nie, to jest ogólnik, nie.
I ja ci...
Co trzeba zrobić konkretnie?
Nie, nie, nie.
Jakie przepisy?
Trzeba
Nie wybijać tych świń w okolicy?
nie wybijać świń zdrowych, szczególnie stad zarodowych, bo to będzie prowadziło do tylko i wyłącznie powiększania importu z zagranicy.
Ale rozumiem, że trzeba je wszystkie przebadać, tak?
Wszystkie są badane na dzień dzisiejszy. Wszystkie.
I rozumiem, że jak są zdrowe, to nie wybijać, tak? I to bardzo jest duże zjawisko, to wybijanie?
Oczywiście, że tak. Potężne. Jeżeli na Podkarpaciu mamy dziesiątki gospodarstw takich po 5, 6 świń, 15 świń, 3 świnie i jest jeden wirus, to w promieniu kilometra czy dwóch zabijane są wszystkie. Trzeba rolnikom dzisiaj umożliwić,
Ale oni dostają jakieś odszkodowania za to.
albo dostają, albo nie. Jak jest społeczeństwo porozbijane, to jeżeli nie dostanie, to co ktoś zrobi?
Jak to?
Pójdzie pod remizę krzyczeć sam, czy pod sklep, który został zamknięty?
Ale jak często zdarza się, że człowiek nie jest winien, ma zdrowe świnie, gdzieś tam było ognisko, wybili mu te świnie i on nie dostał odszkodowania. Jak często to się zdarza, bo to skandal oczywiście.
Jest to skandal i jest to niestety ciągle zbyt częste zjawisko, a czasem wypłaty rekompensat po 6 miesiącach, po 8 miesiącach. To jak ktoś ma przeżyć, jeżeli zostały mu te świnie zabite i on później już nie może hodować tych świń?
Słuchaj, ci rolnicy, co tam stoją na tej drodze, to są ludzie, którym zajrzało bankructwo w oczy, czy to są ludzie, którzy chcą naprawić system?
To jest...
Właściwie, co ich tam kieruje? Bo my tam pójdziemy robić z nimi wywiady i co oni nam powiedzą?
Ja już mówię, Mamy dzisiaj tak naprawdę dwa motywy. Są to ludzie, którzy widzą, że dłużej już tak nie pociągną, że albo muszą zrezygnować i się przebranżowić, robić coś innego, porzucić tą produkcję, a z drugiej strony chcą, tak jak powiedziałeś, naprawiać systemy, zmieniać przepisy, mieć wpływ na to, co się dzieje, a jeżeli my nie możemy dzisiaj po prostu mieć wpływu na innych, to oni sami mówią, my musimy mieć swoich. I zakłady często nie kupują polskiego mięsa. I następne działania, które my będziemy mieć, i tu jesteście pierwsi, które będą na ulicy, to będą takie, które będą blokowały działania zakładów. Mamy listę zakładów, które przywożą żywe świnie z Niemiec, z Danii, z Litwy, nawet z Czech przywozimy i ze Słowacji świnie do Polski. Albo z Litwy. No to już w ogóle jest dziwna sytuacja.
I chcecie tak blokować?
Chcemy zablokować.
A słuchaj, a z tym dostarczaniem dobrej polskiej żywności do miast, czy jest jakiś sposób, żebyśmy się porozumieli, żeby można było w Warszawie na przykład, czy w Krakowie, czy w Łodzi kupić świeżą, dobrą polską żywność i mieć gwarancję, że to jest to, o co nam chodzi? Wiem, że próbowaliście jakichś takich dostaw bezpośrednich do mieszkań. My myślimy o jakichś halach targowych, gdzie rolnik właściwie prawie bezpłatnie mógł otworzyć, czy handlarze, ale z dostawcami bezpośrednio od producenta. Czy to jest utopia, czy to jest możliwe, żeby skrócić ten łańcuch dostaw?
Jest to możliwe,
Chociaż tych ekologicznych.
ale nie jest to rozwiązanie całego problemu. No bo musimy zrobić, żeby ta dobra żywność była wszędzie. Nie możemy zrobić, że dobra będzie tylko na bazarze. Musi być w każdym sklepie, w każdym miejscu. Musi być żywność bezpieczna. Nie możemy dojść do absurdu, że zdrowa będzie tylko tam, gdzie rolnik zawiezie. Nie jesteśmy w stanie dowieść całej tej żywności do miasta. No to tak jakby ktoś powiedział, dobra, jesteś dziennikarzem, to pisz i wydawaj od razu sobie gazetę.
No tak.
No to też jest pewien błąd myślowy. Musimy zrobić, żeby wszystko, żeby ci, którzy handlują, spełniali zasady moralne. I tutaj jest właśnie ten...
No ale na tych giełdach, z tego co ty mi opowiadałeś, to jedziemy na giełdę na przykład pod Warszawą, jest taka giełda Bronisze i tam kupujemy ziemniaki, a najprawdopodobniej one są z importu, chociaż nikt nam tego nie mówi.
Tak. Są na halach, ale gdzie tutaj jest państwo? Gdzie jest kontrola? Gdzie jest sprawdzanie? Gdzie jest ewidencja tego, co przyjeżdża do kraju?
Ale nie ma w ogóle chyba zakazu sprowadzania żywności z zagranicy.
Ale jest zakaz eksportu polskich ziemniaków za granicę. Wiedziałeś o tym?
Nie. Dlaczego?
No nie ma, nie możemy, bo powiedziano, że u nas ziemniaki są chore na bakteriozę, taką chorobę kwarantannową. I kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, to powiedzieli nam, że przez kilka kolejnych lat nie będziemy mogli sprzedawać ziemniaków za granicę.
Ale już my weszliśmy w 2004. Jest 2021.
I do dzisiaj ten zakaz funkcjonuje. Nie możemy normalnie zapakować na...
Ale my tych ziemniaków mamy za dużo, mamy co wyeksportować?
Ale to daje zawsze pewną alternatywę. Jeżeli supermarket mówi, to ja ci nie zapłacę 50 groszy, tylko 20.
To ja powiem, aha, to ja załaduję na żuka i zawiozę do Berlina, do innego handlarza, to sprzedamy w Berlinie.
Aha.
A dzisiaj nie mamy takiej alternatywy. I to jest właśnie, po to są otwarte granice.
Ale importu możemy, tak?
Import idzie pełną gębą.
Mhm.
To jest, ludzie nie zdają sobie z tego sprawy.
No dobra, to tak generalnie, jaka część warzyw i owoców jest z importu, a jaka krajowa, którą jemy?
Dzisiaj, jeżeli
Czy w ogóle są badania na ten temat, bo to jest ciekawe.
chodzi o ilość warzyw z zagranicy czy owoców, nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić. Istnieje według mnie ciągle tak duży proceder, tak potężny przepakowywania warzyw zagranicznych w nasze opakowania, że w sklepie, nawet jeżeli będziemy widzieli,
Ale dobra, ale przyłapałeś ich na tym już kiedyś?
to są firmy, które tylko z tego żyją. Są takie. Co my dzisiaj możemy ze względów tych, że jesteśmy ciągle tylko i wyłącznie ruchem społecznym. Ja zrobiłem kiedyś taki film 1,5 roku temu, kiedy rozpoczęła się pandemia. To było niesamowite, jak jeden z zakładów, który pakuje ziemniaki, nagle wiedzieli, aha, mogą nawet nam za tydzień zamknąć granicę. W ciągu dnia kilkaset tirów przyjechało ziemniaków z różnych miejsc Europy Zachodniej. My poszliśmy, nagraliśmy tam film, pokazaliśmy, ja otworzyłem ciężarówkę i wiesz, co później było? Sprawa w sądzie. Co z tego, że my to pokazaliśmy? Jak rządzący...
Ale czekaj, to co że pokazać? No, że przywieźli ziemniaki, to przywieźli, ale co, przepakowali, że jako polskie, tak?
A kto to sprawdził? Czy przepakowali, czy nie? Jak to państwo nie funkcjonuje i nie działa?
No ty podobno sprawdziłeś.
No, my to widzimy, ale chodzi mi o to, jeżeli pytasz, co dalej, jak to robić. Z tego punktu, gdzie my jesteśmy, robimy tak naprawdę de facto stop.
Okej, a jaka służba państwowa powinna to sprawdzać?
Dziś powinny być stworzone całkowicie nowe przepisy i powinno być skoordynowane,
Ale jaka służba? No policja nie.
ale policja też mogłaby mieć dostęp do tego, co jeździ po drodze.
Sanepid? No kto?
I dzisiaj nie funkcjonuje,
Ale policjant nie ma kwalifikacji. No, ziemniaki to ziemniaki, takie, śmaki.
ale samochodu nie może zatrzymać dzisiaj na przykład Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Nie mogą tego zrobić, ale wspólnie z policjantem już mogą. I mogą sprawdzić dokumenty, mogą sprawdzić jakość, mogą zrobić to wspólnie z Sanepidem i z Urzędem Skarbowym. I dlatego tutaj bardzo ważne jest skoordynowanie działań różnych służb.
A ty wiesz, jakie wielkie interesy i jaki wielki kapitał stoi za tym importem? I myślisz, że ty przekonasz rząd, żeby się temu przeciwstawił? Bo wiesz, my próbujemy przekonać rząd, żeby zaczęto budować mieszkania komunalne.
Nie przekonamy tego.
I banki i deweloperzy się nie zgadzają, więc nie budują. A ty byś chciał, żeby cały ten gigantyczny import żywności do Polski został jakoś powstrzymany, Czyli przeciwstawić się tym interesom.
Czyli najpierw to powinien...
Rządzi kapitał, tak?
Nie,
A ty byś chciał, żeby rządzili ludzie.
nami nie rządzą ludzie, którzy mają na interesie budowanie takiego dobrego kapitału w Polsce, po pierwsze społecznego, a po drugie naszego gospodarczego polskiego. Im na tym nie zależy. I wczorajsze właśnie to wbudowanie kamienia węgielnego przez premiera firmie PepsiCo, no to już burzy wszelkie wątpliwości. I oni tego nie zrobią. Ale to co? To znaczy, że nikt tego nie zrobi? Ja uważam, że są ludzie, którym na tym zależy, tak jak mi. I tak jak tobie zależy na pewnych tematach, tak mnie na innych i tylko współdziałanie takich osób będzie mogło coś zmienić. Jak ważne jest dzisiaj, bo powiedzieliśmy też o liberalnym podejściu do pracy, do pracowników. Czyli co? Za chwilę 80% społeczeństwa będzie pracowało w korporacjach. Do tego dojdzie. Obojętnie, czy to będą Żabki, czy to będą Biedronki, czy to będą Amazony, czy ktoś inny. Za każdym razem.
No, rolnicy de facto też już pracują w korporacjach, bo są wprzęgnięci w ich produkcję i w ich system, tak?
Ale no też i związani kontraktami. I co? Jeżeli 80% zatrudnienia będą dawały takie firmy, to dadzą w umowie tylko jeden zapis. Brak możliwości, pan się godzi na brak strajku, brak działań, brak pokazywania tego, co się dzieje. Pan się godzi de facto na wyzysk. Jeżeli nie będzie twarde prawo, które będzie stało za pracownikiem, i to jest właśnie to lewicowe podejście, przecież,
Za pracownikiem, za rolnikiem.
ale też za przedsiębiorcą, który zatrudnia 3, 5 osób, 10, bo wiadomo, że on też bardzo często z nimi żyje często jak rodzina.
Nie, no jasne, że bardzo często to samo zatrudnienie to jest tylko ukryte, bo to właściwie jest pracownik, tylko że tak się to nazywa.
My mamy takie hasło, którym się posługujemy.
No.
Wszyscy jesteśmy pracownikami. Obojętnie, czy pracujemy u siebie i kogoś zatrudniamy, czy pracujemy u kogoś. Każdy musi zdać sobie z tego sprawę. I mówienie o tym, że lewicowa wrażliwość czy lewicowe podejście nie może być dobre na wsi, to by przecież jakie miał postulaty i program Andrzej Lepper? On był prawicowy czy lewicowy bardziej?
Nie, nawet kiedyś mi się przyznał, że się czuje socjalistą. Mieliśmy mieć umowę wyborczą i on proponował 20 pierwszych miejsc dla PPS-u mojego wtedy w dużych miastach. Myśmy to odrzucili, to był błąd, ale na szczęście doczekałem się narodzin nowej gwiazdy na wsi, Michała Kołodziejczaka, który walczy z równą determinacją, może jeszcze nie tak skutecznie jak Lepper, ale z równą determinacją o interesy wsi. I w decydującym momencie, Michale, nie zakładaj garnituru i nie wchodź w koalicję z PiS-em. Lepperowi to się nie udało, więc to może nie jest dobra droga. Może trzeba to zrobić z jakąś porządną lewicą społeczną. Oby nam się udało. Trzymaj się.
Oby się udało.